Instytut prowadzi badania z zakresu inżynierii odwrotnej. Rozwijane są także metody wytwarzania przyrostowego, do których należą technologie selektywnego spiekania i topienia laserowego. Technologia przyrostowa selektywnego spiekania laserowego umożliwia wykonanie elementów z proszków metali o dowolnym kształcie i strukturze wewnętrznej, między innymi form wtryskowych z konformalnymi kanałami chłodzącymi. Podczas tego procesu warstwy proszku metalicznego są ze sobą scalane przy użyciu wiązki promieniowania laserowego. Używane w Instytucie urządzenia firm Renishaw oraz E O S pozwalają na wytwarzanie elementów zarówno metodą selektywnego spiekania laserowego, jak i metodą selektywnego topienia laserowego. Urządzenia te pozwalają na wykonywanie prototypów oraz w pełni funkcjonalnych komponentów z proszków metali i ich stopów. Na potrzeby przemysłu narzędziowego, motoryzacyjnego oraz przetwórstwa tworzyw sztucznych wykonuje się komponenty ze stali nierdzewnych i narzędziowych oraz stopów aluminium i brązu. Dla przemysłu lotniczego wytwarzane są elementy ze stopów na bazie niklu, na przykład INCONEL siedemset osiemnaście. Z kolei na potrzeby medycyny używa się stopów tytanu stosowanych do produkcji implantów oraz stopu kobalt-chrom wykorzystywanego w stomatologii i protetyce. Prowadzone w Instytucie prace badawcze związane z wytwarzaniem przyrostowym mają na celu opracowanie technologii wykonywania elementów z proszków ceramicznych i materiałów kompozytowych, optymalizację technologii spiekania i topienia dla proszków metalicznych oraz opracowanie technologii wygładzania powierzchni wykonanych elementów.